Czy można posiadać kij bejsbolowy? Czy na ten kij trzeba mieć zezwolenie? Na te pytania i kilka innych znajdziecie odpowiedź w tym materiale. Przede wszystkim kij bejsbolowy nie jest bronią w rozumieniu ustawy o broni i amunicji. A skoro taką bronią nie jest, to nie trzeba mieć zezwolenia, aby taki kij posiadać. Jednoznacznie potwierdza to widoczna na ekranie uchwała Sądu Najwyższego. Nie można natomiast posiadać przedmiotu imitującego kij bejsbolowy. Co to oznacza? Przykładowo takim przedmiotem będzie Lucille, czyli broń Negana z The Walking Dead. Analogicznie, jeżeli kij nie będzie obły, tylko będzie miał ostre krawędzie albo będzie dłuższy lub cięższy niż kij typowo używany do gry w baseball. Pozwolę sobie obalić od razu mity typu, że trzeba należeć do drużyny, trzeba znać zasady gry albo mieć przy sobie piłkę, bo inaczej posiadanie kija jest nielegalne. To miejskie legendy, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Kij baseballowy można też swobodnie mieć i przewozić w aucie, co już omawiałem szerzej w innym materiale, widocznym właśnie na ekranie. Kija nie można jednak mieć przy sobie na przykład na imprezie masowej czy uczestnicząc w zgromadzeniu. Ostatnie ograniczenie dotyczące posiadania kija baseballowego wynika z artykułu pięćdziesiąt a Kodeksu Wykroczeń. Zgodnie z jego treścią posiadanie w miejscu publicznym noża, maczety lub podobnie niebezpiecznego narzędzia jest karalne, jeśli okoliczności jego posiadania wskazują na zamiar użycia go w celu popełnienia przestępstwa. Oczywiście ta ostatnia część tego przepisu jest bardzo enigmatyczna. Niemniej w tym kontekście natrafiłem na bardzo ciekawy wyrok skazujący, który zostanie omówiony w jutrzejszym materiale. Zachęcam do obserwacji, aby nie przegapić.